Szanowni Państwo, nazywam się Wojciech Jakóbik, jestem wykładowcą Studium Europy Wschodniej na kierunku Bezpieczeństwo Energetyczne i zapraszam na kolejny Energy Drink, w którym przyjrzymy się sytuacji wokół spornego projektu Nord Stream dwa. Czy on rzeczywiście powstanie? Czy powstaje koalicja w jego obronie w ramach Unii Europejskiej? Co zrobią Stany Zjednoczone? O tym wszystkim w dzisiejszym Energy Drink. Zapraszam. Projekt Nord Stream dwa to gazociąg z Rosji do Niemiec, który ma doprowadzać gaz z pominięciem Ukrainy w samo serce Europy Środkowo-Wschodniej. Zwolennicy projektu Nord Stream dwa przekonują, że to źródło taniego gazu z Rosji, który pomoże ratować klimat. Tymczasem przeciwnicy przekonują, że Nord Stream dwa to zagrożenie z punktu widzenia bezpieczeństwa, bo może pozwolić na podsłuchy, manewry floty, z punktu widzenia prawa, ponieważ do niedawna powstawał w pustce prawnej niezgodnie z prawem unijnym, a także z punktu widzenia polityki, bo dzieli i pozwala Władimirowi Putinowi rządzić Europą, nawet kiedy nie jest jeszcze ukończony. Dyskusja na ten temat trwa i pojawiły się głosy o tym, że w Unii Europejskiej rośnie koalicja obrony Nord Streamu drugiego. Warto przyjrzeć się tej sprawie, bo chyba nie do końca tak jest. Według informacji agencji Bloomberg i Die Welt, a także portalu Politico, dwadzieścia cztery z dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej opowiedziało się przeciwko sankcjom U S A wobec podmiotów europejskich, które zostałyby nimi objęte, gdyby angażowały się w projekt Nord Stream dwa. Ta informacja pojawiła się w koincydencji czasowej z doniesieniami niemieckiego Unipera, partnera finansowego Nord Stream dwa, jednego z kilku partnerów finansowych, którzy pożyczają pieniądze na Nord Stream dwa. Otóż Uniper poinformował oficjalnie, że jego zdaniem projekt Nord Stream dwa może być dodatkowo opóźniony lub w ogóle zablokowany właśnie przez sankcje amerykańskie. I to był przełomowy sygnał, potem przykrywany przez komunikaty z Rosji, które miały przekonywać, że wszystko jest dobrze, który zasugerował właściwie po raz pierwszy, że Nord Stream dwa może nie powstać. A to właśnie przez sankcje amerykańskie. Dlaczego? Ponieważ będą one obejmować wszelkie podmioty pomagające ukończyć Nord Stream dwa, czyli budowniczych Nord Stream dwa, tak jak szwajcarska Allseas, która już wycofała się z budowy i Rosjanie muszą budować samotnie, ale także właśnie pożyczkodawcy, tacy jak niemiecki Uniper, czy też firmy, które będą certyfikować potem gazociąg, czyli te firmy, które będą dawać pieczątkę na Nord Stream dwa i bez tej pieczątki Nord Stream dwa nie będzie mógł rozpocząć pracy, czyli te sankcje amerykańskie, które obecnie są projektem e, przedstawionym w Senacie, w parlamencie e, amerykańskim, mogą doprowadzić do tego, że nawet jeśli już uda się Rosjanom samotnie zbudować Nord Stream dwa, to nie będzie on pracował.
I oto właśnie wtedy pojawia się ta informacja, po raz pierwszy opublikowana w popularnym Politico Europe, o tym, że dwadzieścia cztery z dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej opowiada się przeciwko sankcjom amerykańskim wobec Nord Stream dwa. Jeżeli rzeczywiście taka koalicja by powstała, to raczej byłaby to koalicja przeciwko Donaldowi Trumpowi, a nie za Nord Stream dwa, jak próbują to przedstawiać zwolennicy projektu, bo jeżeli kraje unijne opowiadają się przeciwko ingerencji Amerykanów w politykę wewnętrzną Unii Europejskiej, to raczej przez sentymenty antytrumpowskie wynikające z tego, że prezydent Stanów Zjednoczonych porusza się po dyplomacji międzynarodowej jak słoń w składzie porcelany i obraził już chyba każdego w Europie, dlatego niejako odruchowo politycy europejscy reagują alergicznie na wszelkie próby ingerencji Stanów Zjednoczonych. Tymczasem ta ingerencja w postaci sankcji wobec Nord Stream dwa to nie jest w ogóle ingerencja Trumpa. To jest bipartyjna, ponadpolityczna inicjatywa senatorów demokratycznych i republikańskich, którzy razem stwierdzili, zresztą podobnie jak Komisja Europejska, że Nord Stream dwa to jest zagrożenie dla Europy. To jest problem z punktu widzenia polityki bezpieczeństwa dostaw, z punktu widzenia polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. I w tym kontekście trzeba przypomnieć, że Nord Stream dwa może przecież służyć do śledzenia okrętów podwodnych NATO, jeżeli wzdłuż jego biegu zostałaby postawiona odpowiednia infrastruktura służąca do tego celu. Może też posłużyć jako pretekst do manewrów floty rosyjskiej na Bałtyku, stwarzając pewne zagrożenie dla NATO. Z tego względu Polska podnosi ten temat na arenie NATO. Są inne kraje, które widzą tę sprawę podobnie. Duńczycy i Norwedzy z NATO, także partnerzy Polski przy projekcie Baltic Pipe również podnoszą ten temat, ale bezskutecznie. Dlaczego? Niemcy też są członkami NATO i według nich oczywiście z Nord Streamem drugim nie ma żadnego problemu. Ale czy rzeczywiście ta koalicja antytrumpowska, która jest pokazywana jako koalicja na rzecz Nord Stream dwa, faktycznie powstała? Pojawiają się sygnały, które pozwalają wątpić w tę tezę. Nie pojawiły się żadne oficjalne komunikaty o tym, że dwadzieścia cztery z dwudziestu siedmiu państw unijnych jest przeciwko sankcjom. Mało tego, spotkanie ambasadorów Unii Europejskiej poświęcone wydarzeniom z ostatnich dni, szczególnie wydarzeniom na Białorusi, które odbyło się w zeszłym tygodniu, w ogóle nie podjęło tematu Nord Stream dwa. Według ambasadora Estonii w U S A, który krytykował publikację Politico, twierdząc, że to jest całkowita nieprawda, i do niego przyłączyli się ambasador Rzeczpospolitej w U S A Paweł Wilczek oraz senator amerykański Ted Cruz, który jest współodpowiedzialny za propozycję sankcji amerykańskich wobec Nord Stream dwa. Ted Cruz napisał na Twitterze, że rozprzestrzeniana jest niezwykła ilość dezinformacji o Nord Stream dwa i trwa kampania przekonująca, że europejscy sojusznicy Ameryki popierają gazociąg Putina.
Są to już chyba ostatnie podrygi tego projektu i lobbystów Gazpromu, których setki krążą teraz po Brukseli i przekonują, że Nord Stream dwa to jest rozwiązanie ekologiczne dla Europy. Oczywiście tak nie jest. Mają tego świadomość kraje członkowskie NATO. Trzeba teraz przekonać Niemców, że ten projekt coraz bardziej kosztowny politycznie, ale także ekonomicznie, może warto jednak odłożyć na półkę, szczególnie po zatruciu Nawalnego w Rosji. Nie ma co się oszukiwać. Protesty w Białorusi prawdopodobnie popchnęły Kreml do kolejnych zdecydowanych działań. Nagle doszło do zatrucia Aleksieja Nawalnego, głównego opozycjonisty w Rosji, który może nie jest kandydatem marzeń Zachodu, ale jednak jest głównym przeciwnikiem Putina na arenie politycznej w Rosji. Został prawdopodobnie otruty. Teraz Rosjanie nie chcą go oddać na leczenie na Zachodzie. Jest to jasny sygnał, że Rosja nadal jest zagrożeniem politycznym dla Europy i nie warto z nią robić biznesów takich jak Nord Stream dwa. Proszę Państwa, nie wiadomo, jak skończy się ta wielka saga Nord Stream dwa. Nie wiadomo też, czy i kiedy sankcje amerykańskie zostaną poszerzone tak, że zagrożą także Europejczykom. Będę przyglądał się temu tematowi i już teraz zapraszam do kolejnych odcinków Energy Drink.